Mało kto wiedział to o zmarłym Macieju Mindaku. Jakiś czas temu zdecydował się na adopcję. Przed tragedią, która wstrząsnęła jego bliskimi i tysiącami fanów, opublikował radosną nowinę. Był szczęśliwy, dzieląc się ze światem spełnieniem jednego ze swoich największych marzeń. Nikt nie mógł przewidzieć, że jakiś czas później nadejdzie wiadomość o jego nagłym odejściu. Maciej Mindak nie żyje. Maciej Mindak, znany ekspert nieruchomości i osobowość telewizyjna, zmarł nagle 23 lipca, mając zaledwie 38 lat. Informacja o jego odejściu została przekazana za pośrednictwem mediów społecznościowych przez rodzinę, która poinformowała o nagłym zdarzeniu, pozostawiającym po sobie ogromną pustkę. Mindak, który 17 września miał obchodzić 39 urodziny, był cenionym specjalistą w swojej dziedzinie. Z ogromnym smutkiem informujemy, że odszedł Maciej Mindak, ukochany syn, brat, tata, przyjaciel, wulkan pozytywnej energii. Człowiek o wielkim sercu i umyśle. Pozostawił po sobie nieopisaną pustkę i tęsknotę, napisano w oficjalnym komunikacie. Jego śmierć poruszyła szerokie grono osób, zarówno widzów programów HGTV i TVN Style, jak i całe środowisko branżowe. Uroczystości pogrzebowe odbędą się 8 sierpnia o godzinie 14:30 na cmentarzu komunalnym południowym w Antoninowie. Przyczyna śmierci nie została ujawniona. Pod postami żegnającymi eksperta pojawiły się setki komentarzy pełnych żalu i współczucia, w tym wzruszający wpis architekta Krzysztofa Mirucia, brak słów. Gigantyczny smutek. Spoczywaj w pokoju. Z tym mierzył się znany prezenter. Informacja o nagłej śmierci Mindaka, który zmarł 23 lipca, dotarła do opinii publicznej z opóźnieniem, dopiero 4 sierpnia. Zaledwie 2 tygodnie przed tą tragiczną datą Mindak udzielił wywiadu, w którym szczerze opowiedział o swojej pracy w branży nieruchomości. Przyznał wówczas, że zawód handlowca bywa jak hazard, potrafiąc wciągnąć niczym uzależnienie. Pośrednik, w ogóle handlowiec musi mieć trochę taką żyłkę uzależnieniowca, takiego hazardzisty, mówił. Wspomniane nagranie z wywiadem pojawiło się w sieci 9 lipca, zaledwie kilka dni przed niespodziewaną śmiercią ulubieńca widzów.
Maciej Mindak powiększył rodzinę. 4 lata temu pan Mindak podjął decyzję o adopcji suczki ze schroniska, co dodatkowo pogłębia tragizm obecnej sytuacji. Jak sam wspominał, posiadanie psów było dla niego czymś naturalnym i zawsze towarzyszyły mu w domu, dlatego, gdy tylko osiągnął życiową stabilizację, zdecydował się na ten krok. Ponieważ z psami można powiedzieć, że wychowywałem się od dziecka. Zawsze pies towarzyszył naszej rodzinie. Przez jakiś czas nie miałem możliwości, bo nie miałem swojego mieszkania i zmieniałem miejsce zamieszkania, więc byłoby to niebezpieczne dla pieska, bo stres. Natomiast teraz, kiedy już mam ustabilizowaną sytuację, to nie wyobrażam sobie, żeby nie mieć ze sobą pupila. A adoptować, bo nie uznaję hodowli, nie uznaję psów, za które trzeba płacić w obliczu sytuacji, gdzie jest tyle potrzebujących zwierzaków. Przywiązanie do psa, którego wychowuje się praktycznie od szczeniaka, jest ogromne, co sprawia, że znalezienie mu nowego, kochającego domu to wyjątkowo trudne zadanie. Rozstanie z futrzanym przyjacielem, szczególnie w tak dramatycznych okolicznościach, jest niewyobrażalnie bolesne.